Już trzeci dzień w Zamojskim Centrum Wolontariatu odbywają się kursy treningowe dla liderów wolontariuszy z Europy. Zamojskie Centrum Wolontariatu mieszczące się w osiedlowym Domu Kultury Okrąglak odwiedzili wolontariusze z 8 państw: Litwy, Łotwy, Hiszpanii, Rumunii, Włoch, Węgier, Turcji i z Polski.
Przyjechali do nas ludzie niemal z całej Europy, żeby podzielić się dobrymi doświadczeniami związanymi z propagowaniem idei wolontariatu, żeby też podzielić się dobrymi praktykami, ponieważ wszyscy pracują w centrach wolontariatu, w klubach wolontariatu, a także w organizacjach pozarządowych, które zarządzają wolontariatem.
Uczestnikami kursu są koordynatorzy i liderzy wolontariatu z różnych rejonów Europy. Działają oni w lokalnych centrach, klubach wolontariusza oraz organizacjach pozarządowych. Główny temat spotkania oscylował wokół problemu związanego z aktywnością obywatelską Europejczyków.
Ze względu na to, że wolontariat wygląda bardzo różnie w różnych krajach europejskich, więc najpierw, żeby o tym dyskutować, musimy stworzyć wspólną definicję, na którą się wszyscy zgodzimy. Po stworzeniu tej definicji będziemy zajmować się również aspektami prawnymi, gdzie pani prezes wolontariatu w Zamościu, pani Ewa Szczepańska, pokaże aspekty prawne polskie, a uczestnicy będą mieli szansę porównać to ze swoimi krajami, jak to u nich wygląda. Te rzeczy też się różnią, więc powinno być bardzo ciekawie. Poza tym przedstawimy również wolontariat na poziomie europejskim i tu będziemy się skupiać na programie naszego grantodawcy. Jest to Europejski Wolontariat Młodzieżowy, gdzie ludzie z całej Europy mają możliwość wyjechania do innego kraju, gdzie otrzymają pieniążki na zakwaterowanie, wyżywienie i pracę w innych organizacjach i w ten sposób młodzież w całej Europie ma możliwość, żeby zdobywać doświadczenie w bardzo młodym wieku i później wykorzystywać je w swojej pracy.
W międzynarodowym i wielokulturowym gronie wolontariusze wymieniają się doświadczeniami dotyczącymi promocji idei wolontariatu, wzbogacają też wachlarz metod wykorzystywanych w pracy z ochotnikami.
For me, it was a style of life.
Dla mnie to nie jest przymus, to jest mój styl życia.
I mean, I like it. I try to be a volunteer since I was a teenager.
Bardzo lubię podróżować i dowiadywać się różnych rzeczy o wolontariacie od bardzo dawna, od czasów, kiedy byłem nastolatką.
I try to be implied and involved in different kind of project, environmental. I don't know, I work with teenager with problems, old people.
Brałem udział w różnego rodzaju akcjach wolontarystycznych z młodzieżą, ze starszymi ludźmi. Bardzo ważne było też to, że mogę sobie poćwiczyć swój język angielski i zdobyć cenne informacje o programie Erasmus+, ze względu na to, że program Młodzież w działaniu jest przyporządkowany do starego budżetu Unii Europejskiej i właśnie się kończy, a teraz będziemy mieli nowy program, więc ludzie też chcą się dowiedzieć czegoś o tym nowym programie, więc dzielimy się z nimi tą wiedzą.
It's not a must-have for me. It's a living, a style of life, and I like it. And I like to be here because for me it was an opportunity to improve also my English, <laughs> to talk with other people, and also to know about the Youth Action, the new program Erasmus Plus.
It's not very common. It's kind of similar as told.
Są stowarzyszenia studenckie w szkołach czy w gimnazjach, natomiast nie jest to bardzo popularne.
Well, we have these associations in the university, we have youth associations, and of course we have non-profit organizations, but not many people is involved in it, and nobody knows about actions like Youth in Action and things like that.
Jest bardzo dużo osób, które praktycznie nie wie o tym za dużo. I tak samo o programie Młodzież w działaniu, który daje możliwość wymieniania się tego typu informacjami, też nie jest bardzo popularny w Hiszpanii jeszcze.
So it's not very popular yet, I would Say.
Zamojskie Centrum Wolontariatu od 2004 roku aktywnie wspiera międzynarodową współpracę, pozyskuje środki na międzynarodowe spotkania i wizyty studyjne. W ciągu ostatnich 5 lat stowarzyszenie odwiedzili wolontariusze i przedstawiciele trzeciego sektora z 15 państw, co służy niewątpliwie popularyzowaniu aktywności obywatelskiej, a także promowaniu miasta i regionu. Na dziś to wszystkie informacje. Dziękuję za uwagę i życzę udanego weekendu. Do zobaczenia.